Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, a to jest kolejny odcinek z serii MPW, a na wstępie możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję oraz podbijajcie odcinki, jak wam się podoba. Więc co, dzisiaj będziemy robić siewy. Tutaj takim John Deere'em, pewnie każdy, nie wiem czy starzy widzowie pamiętają, nowi nie. John Deere oraz siewnik Pottingera. Tak. Coś jeszcze? Chyba nic takiego, więc co, wsiadamy i lecimy siać żyto dzisiaj na odcinku. Co ja wsiadam. Odpalamy opór, podnosimy, lecimy. Będziemy siać żytko w dzisiejszym odcinku. O, brama zamknięta. Też jak słyszeliście, mamy challenge, żeby spłacić kredyt. Połowę kredytu, czyli 200 koła, mamy już prawie połowę. Bo jak pewnie słyszeliście, 30 poszła na sprzedaż. Po pijanemu sprzedałem. Więc jej nie mamy. Więc no. Lecimy też na te pole, co kupiliśmy je w tamtym sezonie. Pod koniec. Mamy już ją na własność. Tak jak wszystkie prawie. Więc no. Wjeżdżamy. Odpalamy siewnik, będziemy siać. Też widzowie, poszukuję pracownika, ale to tam wiadomo. Na razie nie jest takie pilne. No w sumie pilne, no. Ale dobra, to pogadamy. To pogadamy zaraz, jak odpalę siewnik, odpalę nawigację. Trzeba wszystko ustawić, kurde widzowie. Dobra, chyba git. Łe, do przodu. Więc tak. Widzowie, szukam pracownika, niestety, jak widzieliście w tamtym odcinku, pracownik się zwolnił. O, czekajcie, bo za szybko trochę. No. Takie 18, 17 będzie git. Więc widzieliście, pracownik się zwolnił, nie mam pracownika. Poszukuję nowego. Teraz obiecuję, że będę płacił. Więc no. Coś jeszcze mogę powiedzieć? Chyba nie. Czekajcie, może trochę. A no dobra, git jest. A czemu się tak drze, już wiem. Dobra, no. Więc jak ktoś chętny może pisać. Ale znając życie, to znajdę z bliższego otoczenia. Opa. No myślałem, żeby brata zatrudnić, ale wątpię, on teraz niedostępny, on no tam ojca uprawia. Tu 30. I tam siątką chyba, co tam, nie wiem co oni tam mają. No wiecie, ja teraz duże pola, więc sam nie dam rady tego wszystkiego uprawić.
Też dzisiaj nie będzie za długi odcinek, bo to wiadomo, samemu to nie ma o czym gadać. Ale o czymś pogadamy na pewno, widzowie. Dobra, nawrócimy sobie tutaj elegancko. Tylko gdzie to? Dobra, nie wiem. Stop, dobra. Jeden obok drugiego będziemy siać tutaj. Poprzeczniaki sobie zrobię poza odcinkiem, jak zawsze. Bo to więcej kłopotów niż roboty. Ale dobra. O. Kurde, sąsiada nie ma od tamtej pory, co kredyt nabrał. Też myślałem, żeby tamtego sąsiada wziąć do pomocy. Może do niego zadzwonię, bo mam numer. I pogadam z nim. Ale zobaczymy. Bo może on już wrócił do Polski, bo to ile? 2 sezony minęły. Więc może wrócił do Polski. Ja to przecież ten. On gospodarstwo upadłość złożył. Może by nie chciał pracować na roli, więc byśmy go zatrudnili, ale to w sumie zadzwonię dzisiaj poza odcinkiem i się go spytam. Dobra, czekajcie. Jak widzicie, tutaj jeszcze ziemniaki niegotowe. Tam chyba co tam jest? Poplon zasiany. Więc no. Też może mogę mało mówić. Też mało się skupiać, bo po prawej mi leci mecz polski. Ale to już poza tym. Więc no. Też chyba kupię drugą przyczepę. Bo tak, zarobimy sobie trochę z tego. Z plonów. Więc 200 koła na luziu zbieramy. Więc naczepę sobie kupimy jakoś. Może znów tą samą za 25 koła. I na przykład do Ursusa jakiś zestaw się zrobi na i ten, jak to się nazywa? Na wakacje. Ale to najpierw musimy spłacić ten kredyt. A nie ma co, trochę kredytu tego jest. Bo to aż 450 tysięcy. No ale jak połowę spłacimy, to już będziemy coraz bliżej. Więc same siebie trochę nudny będzie odcinek, ale nie wiem, najwyżej pojedziemy i ten. A nie mam samochodu właśnie, kurde widzowie.
Dobra, to najwyżej jeszcze pojedziemy i... O kurde, co ja tam zrobiłem? Dobra, to poza odcinkiem zobaczę. To trochę sobie posiejemy. I najwyżej weźmiemy... Jak to się nazywa? Opryskiwacz pod Ursusa i byśmy popryskali ten rzepak. Jak chwasty wyszły. Ale wątpię, czy wyszło. Ale na pewno coś. No zobaczymy. No tam orka była chyba. Więc nie powinno wyjść. Ale to zobaczymy już. Zaraz. Jak tu sobie trochę jeszcze posiejemy. Więc możecie napisać, co u was, jak tam w szkole leci. I też, jak to się nazywa? Też niedługo święta, no ile zostało już? Niedługo, półtora miesiąca. Też za tydzień w środę już drwal, więc coraz szybciej będzie leciał ten czas. Też dziękuję za taką obecność pod serią Młodzi Rolnicy, naprawdę, nie? Tęga. O kurde, trochę posiałem. Dobra, poza odcinkiem ją ogarnę. Co ja tu narobił? Chyba mam na Y włączone ten. Tak, chyba teraz nie ma. Dobra. I naprawdę. Coś miałem powiedzieć? No. Kurde, trochę nudno tak bez sąsiada, bo sąsiad zawsze był, to coś się działo. Albo jak pracownik był, to też się coś się działo, a teraz to tak samemu. Pewnie jak będziecie się pisać, czekajcie, o, wysiądę. Nie to, o to. Czemu prosto po orce robię? To dlatego, że tu jest brona mechaniczna, jak ktoś nie pamięta. I po co mam to bronować? Jak mogę broną mechaniczną przelecieć i była gitara, nie? No to tak siejemy sobie żytko.
Dobra. Dobra, niech drzwi będą na chwilę otwarte. Którą mamy minutę? Dobra. Jeszcze jeden przejazd zrobimy, w tamto i z powrotem. Albo dobra. W sumie już pojedźmy sobie na gospodarstwo. To weźmiemy sobie Ursusa, pojedziemy zobaczyć jak to ten. Jak ten rzepak. Może jest do pryskania, a jak nie będzie, to wrócimy siać. Więc dobra. Pojedziemy sobie tu. Łe, zapomniałem, że tam korzeń wystaje. Właśnie miałem dzwonić do gminy, żeby to się zajęli tym, a przez ten sen, co tam było i w ogóle to masakra. Ja zapomniałem, jak się oddycha. Dobra, wjeżdżamy. Okej. Dobra, zaparkujmy sobie tu. Na razie nie będziemy podpinać. A kurde, właśnie, bo ja od sąsiad mnie przywoził do domu. Ursus został tam, u niego. Z tego co pamiętam. Kurde, widzowie. Zapomniałem odebrać od sąsiada Ursusa, to czekajcie, tak, albo dobra. Nie będziemy podpinać. Pojedziemy sobie tak, zobaczyć, czy tam gdzie rzepak, tam są chwasty. Czy są chwasty? Bo jak będą chwasty, to pod czarnego najwyżej. Albo nie, no tego Ursusa odbiorę najwyżej. To zrobimy cięcie. I pojadę do sąsiada odebrać tego Ursusa. Też, o. Kukurydza na kiszonkę już stoi tutaj. Małe pole, no ale wiadomo, tutaj będzie też żytko. Więc no. A nie, tutaj nie będzie żytka, tutaj coś innego będzie, nie wiem właśnie. Może jęczmień, pszenica, coś takiego. Tutaj mamy rzepak, czekajcie, tutaj się wjeżdżało. Tutaj. O, belki jeszcze mamy, będę musiał je zawieźć na gospodarstwo. Nie ma nic. Mówię, że orka była to. Więc nawrócimy. Oj, kamerka. Coś ten się zbugowała, no ale jesteśmy z powrotem. Chyba kamerka, czekajcie. Tak, kamerka, dobra. Teraz jestem na innych shaderkach niż na młodych, ale każda seria inne shaderki.
Dobra. Nie ma to. Będę musiał też oby jeden odcinek robię z siewów, widzowie. Więc poza odcinkiem co zasiewam, mi zostało te pole i tamte duże jedne. Tam też zostało mi, no ale to już poza odcinkiem. Tutaj mamy łąkę do koszenia. No ale tę łąkę będę przerabiał, bo to mała łąeczka. I myślałem, żeby ją zaorać. Obornika mamy. Więc no. Lecimy dalej siać. Myślałem, że chwasty są, zapomniałem poza odcinkiem sprawdzić, widzowie. Ale się przejechaliśmy. Chociaż. Więc do tego zrobimy jeszcze sobie parę przejazdów, będziemy kończyć, bo to wiadomo, samemu to nudno. Też nie mam o czym gadać. Dobra, te pole mi się podoba, nie wiem jak wam. Dobra. Lecimy. Wjeżdżamy. I opuszczamy. Teraz trochę na zewnątrz posiejemy sobie. Ale biały, nie? Masakra, będziemy musieli umyć, zatankować. Bo paliwa też rezerwa jest. Więc no. Naprawdę sorry, że taki króciutki odcinek, no ale wiecie, jak to jest samemu, nie? Ten, co nagrywa, to wie. Tym bardziej, że już się przyzwyczaiłem do nagrywania z kimś. No ale na spokojnie. Znajdziemy pracownika. Jak pewnie oglądacie mecz, dzisiaj to Polska już wygrywa 1-0. Taka informacja malutka. A tam jeszcze mamy pole. Dobra, dobrze wiedzieć. Więc co? Widzowie, ja będę się z wami żegnał. Ja będę sobie tutaj siał powolutku. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Do następnego. Elo.